Hej diabełki! Jak pewnie niektórzy z Was wiedzieli, 6 czerwca na Twitterze została wrzucona nowa zapowiedź do nowego odcinka Helluva Boss. Przedstawia ona nam Millie i Moxiego w ludzkich przebraniach, aby nikt ich nie rozpoznał w lesie. Chociaż tak naprawdę i bez przebrań by sobie poradzili, bo widzieliśmy, jak wszyscy reagowali na Moxiego w Sing Stars. Od siebie powiem, że obydwoje wyglądają bardzo uroczo w tych przebraniach, w szczególności Millie, bardzo mi się podoba. Z poprzedniego zwiastunu wiemy, że zespół IMP pojechał na jakiś letni obóz, aby pewnie tam kogoś zabić. Mogliśmy się również dowiedzieć, że w tym odcinku pojawi się siostra bliźniaczka Blitza, Barbie Wire. W sumie Vivienne dała nam co do tego wskazówki, kiedy podczas ostatniego merchu pokazała przypinkę z Barbie. Co ciekawe, ma ona taki sam czarny znaczek jak jej brat na czole, z tym, że przekreślony białym krzyżykiem. Od razu mi się to skojarzyło z tatuażem Verosiki, która na początku miała tatuaż z imieniem Blitzo, ale go przekreśliła X-em, co oznacza, że one obydwie nie chcą mieć z nim nic wspólnego. Nie wiem jak wy, ale ja już nie mogę się doczekać tego epizodu. Wychodzi na to, że w nadchodzącym odcinku nie dość, że zobaczymy Millie i Moxiego ponownie w akcji, to jeszcze pewnie śpiewającego i szalonego Moxiego, który stał się teraz o wiele bardziej waleczny. I z poprzednich scen wiemy, że znowu będzie mieć szansę się wykazać w walce. No i w końcu dowiemy się czegoś nowego o Barbie Wire oraz o przeszłości Blitza. Być może pojawią się jakieś smutne retrospekcje z ich dzieciństwa i z cyrku, które wyjaśnią, co między nimi zaszło, bo Barbie w poprzednim zwiastunie oskarża brata o zniszczenie jej życia. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dłuższy, a historia będzie lepiej poprowadzona niż to było w przypadku Western Energy, ponieważ taka rzecz jak backstory Blitza jest tak naprawdę fundamentem całej serii. Blitz może na początku był przedstawiany jako głupkowaty i niedojrzały szef, ale tak naprawdę cały czas cierpi z powodu przeszłości i z powodu traumy z dawnych lat. Cóż, to by było wszystko na dzisiaj. Miejmy nadzieję, że w przyszłym odcinku każdy z bohaterów będzie miał odpowiedni czas ekranowy, a historia zostanie poprowadzona dobrze i ciekawie. Oczywiście dalej pracuję nad recenzją i zrobię wszystko, żebyście długo nie musieli na nią czekać. Tak więc do usłyszenia i na razie, diabełki!